A ty poleciałeś tam.
E, dworem!
Eee,
Dwóch typa dworem!
ja widzę. Jeden obity, drugi obity. A, wleźli, schowali się.
Na pierwszym piętrze są?
Tak, na parterze.
Schodzę. Schodami. Weszli do środka.
Tak, weszli do środka i jeden i drugi. Poubijani są na pewno. Biegnę do ciebie.
Nejdy rzucam. Gdzieś w pokoju będą siedzieć. Chyba jeden wybiegł. Rozjebałem szybę, rzucam im na zewnątrz.
Biegnę na dół, biegnę przez łącznik.
Biegnie ktoś po mą...
To ja.
Na górze ktoś jest. To wy?
Nie, my jesteśmy na tym piętrze co ty.
Ktoś jest na górze. We wejdę na górę. Pierwsze piętro. Drugie w sumie. Nie mam je z wami na dole. To ty?
Ja.
Wychyliłeś?
Ja, ja jestem na drugim piętrze, mówiłem.
Te chłopy są na, na dole. Ta, muszą być. Ale uważajcie, nie?
Ja mam tą rękę jedną rozjebaną, muszę się jakoś strzyć, kurwa.
To się schowaj. Nie strzelaj.
Jestem na schodach na jedynce. Schodzę zobaczyć.
Dobra, zszywam tą rękę C M S-em na szybko.
W pokojach będą siedzieć. To wy?
Nie?
Nie.
Tu jest. Przy karetce. Jeden śpi. Karetka.
Kurwa.
Okej, ja jestem w pokoju, na trupach tutaj, jak przejście jest.
Dobra.
Ja jestem tutaj z tobą na tym.
Ja jestem skitrany na drugim piętrze w pokoju. Także mnie nigdzie koło was nie ma.
Ja jestem na parterze.
Ja jestem przy schodach na drugim.
Ja wejdę pierwszy.
Za nami.
Drzwi są zamknięte. Gościu na froncie.
Gdzie?
Żyje. Pobiegnę go. E, na dwójkę! Wow. Też nie żyje.
Na dole są?
Na dwójce i na dole.
Dwójce.
Ja nie żyję, trup.
Ja patrzę dwójkę.
Zeskoczył z dwójek. Nie.
Ta, wlazł mi od tyłu, dostał heada. Nie żyje. Zabiłem go.
Ty nie żyjesz? Ja jestem na dwójce.
Są na samym końcu.
Widzę Piotrka. Ty, Piotrek, padłeś przed szafą, tak?
Tak.
Okej. Dużo masz najdów?
A, bo tu nie podejdę. Będą mi schodzić. Jeden śpi. Jeden śpi.
Ja to kluczy nawet nie mam tu, wiesz.
O kurwa.
Bitcoin?
Tu masz złoty zegarek, złoty łańcuch. Reszta jest twoja. Ktoś strzelił z czegoś grubego. Także uważaj, Piotrek, nie?
No mnie ładuję dopiero.
Ktoś tu biega, czy mi się wydaje?
E, zabili mnie w piwnicy.
No, mówiłem, żeby tam zejść. Hmm. To idę do piwnicy, kurwa, po co mam to robić?
Ty już jesteś na minus jeden?
Ta, jeden śpi. Już jednego zabiłem.